Łapka do góry.
Tam jak płaciłeś abonament.
Pozdro od Rafonixa.
Ty, ale jakbyś zobaczył, jak się ucieszyłem.
Szanuję streamerów z roleplaya.
Mówię do ciebie, Venom pomóż, nie?
Lubię ich.
Ja już się tak...
Rajd.
Szymon już tam załatwi, nie? Już Szymon tam załatwi i sobie myślę, chuj.
Gracjan D pięć złotych.
Akcja była w ogóle przy tym przy szpitalu.
Dzięki, Gracjan.
Jakiś gang przegrał walkę z policją.
Czekaj, czekaj.
Zobacz sobie początek, nie? Tak.
Jest, pozdro od Rafonixa.
Ja pierdolę!
Co? Ole wjechali!
Was pojebało, ludzie! Siema wszystkim, pozdrawiam bardzo serdecznie. Ja pierdolę. Ja pierniczę, zostawiajcie subika, łapki w górę oczywiście, z dzwoneczkiem, dzięki wielki, ja pierdolę.
Ale...
Sorry, ale no, <laughs> kurde.
<laughs>
Siema wszystkim, pozdrawiam bardzo serdecznie.
Łapka do góry, bo to boostuje.
Ja pierdolę.
Łapki do góry to widownie nabijają.
Nie no, ja nie wiem co się... Ja pierdolę! Ja wychodzę, ja wychodzę.
Ale...
Sorry, ale no...
Ucieszył się, ucieszył się. Naprawdę się ucieszył.
Witam wszystkich wariatów.
Nie no, ja nie wiem co się...
Dobrze, w chuj.
Ja pierdolę!
Dobrze.
Ja wychodzę, ja wychodzę.
Głos jak z kapitana bomby.
Junik Król dzięki za suba.
Bez kitu.
Dzięki Rafon, to taka trochę...
Junik Król dzięki za suba.
Dzięki Rafon, to taka trochę nagroda dla niego za te pięćdziesiąt jeden godzin live'a.
Co? Ile live'a on robi?
Co?
Rafonix, ogólnie dziękuję ci za rajda. Dla Kaweczka.
Ja pier...
Dzięki, mordo.
Spoko. Ej, a on robi live'a od szóstego kwietnia, kurwa! Od szóstego kwietnia streamuje.
Mateusz Chromiński dzięki.
Ale świr.
Co?
Mateusz Chromiński dzięki za suba.
Od Rafonixa!
Ty, Rafonix, zdziwiony, ile ty live'a robisz?
Ja pierdolę. Co? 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 Coś pisze?
To jest zdziwiony, ile ty live'a robisz, czaisz to?
Czekaj, bo ja... Rafonix? Co ty gadasz? Ja pierdolę, wielkie dzięki, mordo, oglądam cię jak coś, oglądam cię.
Pozdro, Rafon.
Dzięki wielki, ja pierdolę.
Admin Baz Booster dzięki za suba.
Ja pierdolę. Wa- właśnie teraz kolega cię ogarnia tutaj, patrz na to.
M R X X X X dwieście dzięki za suba.
Tutaj cię mamy, nie? Dzięki wielkie, mordeczko, ja pierdolę. Jak ty w przechuj żeś. Ja nie wierzę, nie?
Marek Brzeziński dzięki za suba.
Dzięki wielkie jeszcze raz.